W tą kartkę i idziecie do biblioteki, musicie wejść na górę i musicie wziąć tą książkę i robicie motel i macie taki stary pokój.
Dobra.
I macie taki pokój. Oj, przepraszam widzowie, nie powiedziałem wam cześć, no ale przecież już koniec odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i pod tym filmem dajcie łapkę w górę i subskrybujcie, nie zmuszam.
Już.
Pa widzowie.